Nie było ciał, nie było niczego. I wtedy zaczęło docierać do niego przerażające pytanie, które nurtowało rodziny setek innych osób. Gdzie oni są? Z 7000 aresztowanych 5000 wypuszczono. Pozostałych, prawie 2000 ludzi, wywieziono, ale dokąd? Co się z nimi stało? 20 lipca 1945 roku z Moskwy przybyła specjalna ekipa Smiersza. Zadanie brzmiało: likwidacja zatrzymanych w lasach augustowskich bandytów. 592 osoby. Tyle nazwisk wymieniono w raporcie. 592 ludzkie egzystencje, które miały zostać wymazane. I zostały. Wszystko wskazuje na to, że aresztowanych wywieziono ciężarówkami w kierunku miejscowości Rygol, a następnie poza granice państwa.